Co za piękny jesienny wieczór. Aż chce się żyć, doświadczać. Jaką kartę dzisiaj mi los podsyła? Hmm. <laughs> Cenię wszystko, co świat ma mi do zaoferowania. Otwieram się na cuda. Dziś wiem, życie cudem jest. Tak właśnie dzisiaj będzie. Nie świeczka, tylko kominek aromatyczny. Olejek eukaliptusowy. Dzisiaj tak mam. No zatkany to będzie jak znalazł. No dobrze, to w takim razie otwieram się na te cuda, bo cudem też może być drugi człowiek i zapraszam na spotkanie dwudzieste pierwsze. Bywa, że znane życie nagle się rozpada. To, co miało sens, przestaje go mieć. A my stajemy w obliczu nowej rzeczywistości. Ale czy to znaczy, że my też się zmieniamy? A może właśnie wtedy zaczyna się coś nowego i bardziej prawdziwego? Mam na imię Eliza. Jestem tak zwaną zawodową pomagaczką. Bywam terapeutką, czasem ogrodniczką, amatorką, trochę malarką, a przede wszystkim jestem kobietą. I jestem sama. Taka sama. Czy masz czasem tak, że na przykład widzisz jakiś piękny widok i nagle coś się w tobie uruchamia? Przechodzą cię ciarki, łzy napływają do oczu, a w środku robi się ciepło. Taki, wiesz, taki moment, kiedy czujesz wzruszenie, wdzięczność, spokój, wszystko naraz. Ja mam tak ostatnio całkiem często. Ostatni raz we wtorek. Chyba ta piękna jesień tak na mnie działa. Bo jechałam samochodem, była około wpół do siódmej wieczorem. Słońce już zachodziło, ale jeszcze nie było ciemno. I wyjechałam z zabudowanego terenu i nagle przede mną otworzył się taki widok, że aż musiałam zwolnić. Po lewej stronie błyszczało jezioro, po prawej aż po horyzont ciągnęły się górki i pagórki, a na wzgórzu po lewej stronie stał mały drewniany kościółek, cały w złotym świetle zachodzącego słońca. Niebo było jak obraz, pełne kolorów, miękkich chmur i ta cisza, która aż dzwoni w uszach. I możesz się śmiać albo uznać mnie za trochę egzaltowaną, ale naprawdę ciarki przeszły mi po plecach, łzy napłynęły do oczu i właściwie jedyne, co mogłam wtedy zrobić, to pomyśleć, Boże, jaka ja jestem szczęśliwa. I powiedzieć po prostu dziękuję. Jest taki obrazek. Pewnie go znasz. Człowiek idzie na spacer z psem. Ta sama droga, ten sam moment, ale zupełnie inny świat.
Pies jest mindful, uważny, obecny, idzie spokojnie, obwąchuje drzewa, słucha, czuje, reaguje, a człowiek jest mindful, czyli ma głowę pełną myśli. Idzie, ale nie jest. Nie widzi drzew, nie słyszy ptaków, nie czuje wiatru na twarzy. Może fantazjuje o wakacjach na Bali, albo bardziej prawdopodobne, że martwi się, czy go na te wakacje stać. Albo rozmyśla, jak bardzo szef go ostatnio dociska. I kiedy już dojdzie do wniosku, że pewnie go nie stać i że szef się na niego uwziął, to wróci do domu sfrustrowany, zmęczony i zły. I ten kontrast między psem a człowiekiem pięknie pokazuje, czym jest uważność. I może właśnie leniwy spacer. Taki bez celu, bez podcastu, bez kroków do zaliczania. To nasza szansa, żeby znowu być tym psem. <laughs> Obecnym, spokojnym, w kontakcie z tym, co tu i teraz. Czasem mam wrażenie, że taki wolny, leniwy spacer to prawie jak akt odwagi. Śmiejesz się? <laughs> Naprawdę. Słucham ludzi, rozmawiam z nimi o ich problemach, wyzwaniach i jak wspomnę o spacerze takim właśnie mindfulness, to robią wielkie oczy. Jak to tak bezproduktywnie wałęsać się po lesie? Bo dziś wszystko, co wolne, nieproduktywne i bez celu, wydaje się być podejrzane. Nie masz takiego wrażenia? Spacer bez podcastu motywacyjnego, bez krokomierza, bez celu, tylko żeby się dotlenić albo zredukować stres, to brzmi jak strata czasu. Wszystko powinno być połączone albo z treningiem, albo z rozwiązywaniem problemów, albo z ucieczką. Tak, taką ucieczką przed natrętnymi myślami, przed napadami lękowymi. Ja nie twierdzę, że to jest złe, absolutnie nie. Ale może daj sobie pozwolenie na spacer dla samego spaceru. Bo może właśnie taki spacer może być takim twoim małym buntem. Buntem przeciwko kulturze, która mierzy wartość człowieka w efektywności, e, przeciwko temu, że nawet odpoczynek musi być uzasadniony. Bo leniwy spacer nie ma celu. On się po prostu dzieje. Ty idziesz, świat się toczy, niczego nie osiągasz, no pozornie. I to jest w porządku. To wymaga trochę odwagi, takie pozwolenie sobie na chwilę, która niczego nie daje, poza byciem. To jak powiedzenie sobie, nie muszę nigdzie iść szybciej, nie muszę niczego nadrabiać, nie muszę zasługiwać na chwilę ciszy, na chwilę odpoczynku. Taki leniwy spacer to też gest zaufania. Zaufania do tego, że świat się nie zawali, jeśli nie będziesz przez pół godziny produktywna. Że życie nie wymknie ci się z rąk, jeśli po prostu pójdziesz przed siebie. Bez planu, bez celu i bez powodu. Przypomnij sobie, jak wyglądają twoje spacery. Może czasem także po prostu idziesz powoli, bez celu i bez pośpiechu. Taki nieśpieszny spacer, podczas którego rozmyślasz, delektujesz się wolnym czasem, obserwujesz świat dookoła.
Czy raczej słuchasz muzyki, rozmawiasz przez telefon i idziesz jakby na autopilocie? Ile razy jest tak, że wychodzisz na spacer po to, żeby odpocząć, zrelaksować się i nie myśleć o niczym, a kończy się tak jak zwykle, że w głowie przetwarzasz wszystko, co się dziś wydarzyło, co mogłaś zrobić lepiej, co cię czeka jutro. A wtedy, czy ty w ogóle wiesz, że byłaś na tym spacerze? Co się działo wokół ciebie? Jak pachniało powietrze? Czy zauważyłaś cokolwiek, co mogłoby cię zachwycić? Każda, nawet najmniejsza okazja, żeby się zatrzymać, jest dobra, by zadbać o swoje samopoczucie. Spacer wśród natury, obojętnie czy w parku, w lesie, czy nad jeziorem, naprawdę działa jak balsam dla głowy. Pomaga nam oderwać się od codziennych trosk, od tych wszystkich ekranów, od przebodźcowania. A może spróbujesz właśnie następnym razem wyjść bez słuchawek, z wyciszonym telefonem, bez robienia selfie, bez wrzucania stories, bez muzyki. Po prostu iść, patrzeć, oddychać, chłonąć to, co jest wokół ciebie. Bo właśnie podczas takiego spaceru najłatwiej nauczyć się bycia tu i teraz i zachwycić się chwilą obecną. A jeśli męczą cię natrętne myśli, to taki spacer potrafi zdziałać cuda, bo pomaga uspokoić głowę, oderwać cię od tego, co cię dręczy. Z własnego doświadczenia wiem, że kiedy głowa w końcu odpoczywa, kiedy skupiasz się na czymś przyjemnym i lekkim, wtedy nagle pojawiają się odpowiedzi. Myśli, które wcześniej gdzieś były zamknięte, gdzieś w tobie, takie nie do wydobycia, one nagle ruszają, nagle się pojawiają. Z taką łatwością i z lekkością. I może właśnie wtedy przyjdzie ci do głowy, jak dogadać się z szefem, który cię dojeżdża, albo jak zorganizować pieniądze na tę wycieczkę na Bali. A jak sobie zrobić taki leniwy spacer? Jak się do niego przygotować? Najtrudniejsze to chyba zostawić telefon w domu, nie? <laughs> Albo przynajmniej go wyciszyć. Nie sprawdzać powiadomień, nie robić zdjęć, nie słuchać muzyki, tylko ty i świat. Bo wtedy nagle zaczynasz widzieć, patrzysz na swoje otoczenie jakby po raz pierwszy, jak turystka w swoim własnym mieście. Zauważasz kolory, światło, cienie, kształty drzew, fakturę liści. Słyszysz dźwięki, które wcześniej ginęły w takiej szumie codzienności. Ptaki, kroki na żwirze, śmiech dzieci gdzieś daleko. Czujesz powietrze, jego smak, temperaturę, zapach. Może nawet lekki powiew wiatru na karku albo na twarzy. Zapach ziemi po deszczu. Nie spiesz się. Po prostu bądź. Możesz się zatrzymać, usiąść na ławce, popatrzeć przez siebie bez celu, bez myśli, bez presji. Pozwolić, by świat po prostu istniał, a ty razem z nim. Zwolnienie tempa od czasu do czasu robi więcej dla naszego dobrostanu niż tysiąc poradników o dobrym samopoczuciu. Gdy nigdzie się nie spieszymy, zaczynamy naprawdę żyć. Bo wtedy, kiedy przestajesz się spieszyć, to coś się w tobie uspokaja.
Oddychasz głębiej, ramiona opadają, myśli trochę się porządkują. I nagle ten świat, który wcześniej był taki rozmazany od pośpiechu, zaczyna mieć ostre kontury. Nie masz takiego wrażenia? Leniwy spacer potrafi zdjąć z nas napięcie. Daje chwilę, żeby złapać oddech, żeby zregenerować się po całym dniu gonitwy. To taki moment, w którym stres puszcza. Tak po prostu, bez jakichś technik relaksacyjnych. A właściwie to już jest technika relaksacyjna sama w sobie. I twoje ciało też to czuje. Powolny ruch, świeże powietrze, rytmiczny krok reguluje oddech, poprawia krążenie, obniża ciśnienie. Wcale nie musisz się spocić, żeby poczuć się lepiej. Pamiętasz, mówiłam, że czasem najlepsze pomysły przychodzą właśnie wtedy, kiedy niczego nie planujesz, kiedy idziesz bez celu, a głowa w końcu ma przestrzeń, żeby odpocząć? To dlatego, że w spokoju pojawia się kreatywność. Taki spacer to też moment, żeby posłuchać siebie, pomyśleć spokojnie o tym, co czujesz, czego potrzebujesz, co cię cieszy, co męczy. I czasem te odpowiedzi są naprawdę zaskakujące. No i jeszcze jedno. Taki spacer można odbywać w pojedynkę, ale też z kimś. Z kimś bliskim, z kim nie trzeba dużo rozmawiać. Tylko iść obok siebie w ciszy, a mimo to być naprawdę razem. Wspólny rytm waszych kroków. To wszystko, to nic nie robienie, ten leniwy krok, ta cisza, to naprawdę działa. Mam nadzieję, że cię choć trochę przekonałam, albo przynajmniej zachęciłam do refleksji, że leniwy, uważny spacer może zdziałać cuda dla twojego dobrostanu. Więc może jutro po prostu wyjdź. Bez celu, bez telefonu, bez planu. Po prostu idź. Zobacz, co się wydarzy, kiedy świat na chwilę przestanie cię gonić, a ty przestaniesz gonić świat. Dziękuję. To tyle. Jeśli czujesz, że ten podcast może być dla ciebie, to wpadnij w piątek za tydzień. A jeśli znasz kogoś, komu dobrze zrobi taka rozmowa, to podeślij mu ten odcinek i wpadnijcie razem. Zapraszam, bo ja jestem wciąż taka sama.